Witam Was z Karkonoszy, z krainy magii, ziołolecznictwa i laborantów, z krainy, w której również tworzono przez wieki wiele ziołoleczniczych likworów. A między nimi powstały tutaj dwa najbardziej legendarne, czyli właśnie Stondorfer,
Właśnie. Cięcie. <laughs> Cięcie.
czyli Echtstonsdorfer i niemiecki i polski likier karkonoski. A do wspólnej degustacji, wspólnego sprawdzania, opowiadania Wam o tych likierach zaprosiłem Jurka, a w sumie to Jurek zaprosił mnie, bo jesteśmy u niego.
Dzień dobry, witam serdecznie. Chciałbym przede wszystkim podziękować wszystkim ludziom, którzy jakby oglądali nas w poprzedniej odsłonie. Bardzo się podobało, także naprawdę dokładnie link do filmiku jest na górze.
Link do filmiku macie tutaj na górze, jakbyście chcieli zajrzeć.
No i zaczynamy ten drugi rozdział. Drugi rozdział jest bardzo ciekawy, bo ludzie do naszego sklepiku
Do którego sklepiku? Jakiego?
Górska Chata, sklep regionalny Karpacz, zapraszamy. Bardzo charakterystyczny sklep z pięknymi właśnie schodami, ze szczytami, także można od razu zrobić koronę Karkonoszy, <laughs> wchodząc do góry w 10 sekund dokładnie i można zdobyć śnieżkę <laughs> bez wysiłku.
W 10 sekund. Zajrzyj. No. I zajrzyj też pieczątkę u ciebie.
I dokładnie, pieczątka jest rekomendowana przez Korony Gór Polski, także jeśli ktoś jest zainteresowany właśnie, a nie zdobył na szczycie, także zapraszamy, można nadrobić. Dwoma podstawowymi takimi alkoholami regionalnymi, a nawet flagowymi, to jest właśnie współczesny, czyli likier karkonoski i jego pra-pradziadek, czyli likierstaniszowski. A dzisiaj sobie właśnie porozmawiamy na temat tych dwóch likierków. Też sobie ich właśnie Arek spróbuje, porówna.
Bo jeszcze ich nie piłem.
Argo,
Specjalnie miałem okazję, bo przy poprzedniej wizycie u Jurka w sklepie Górska Chata zakupiłem sobie oba likiery, ale wiedziałem, że ja wrócę tutaj na nagranie i w sumie pomyślałem, że chciałbym w sumie razem z wami zrobić to po raz pierwszy. Po raz pierwszy posmakować ich. Zostawiłem sobie nawet sam sobie osobiście taką niespodziankę smakową, żeby się przekonać samemu, czym się różnią i jak one smakują.
jeśli chodzi o mnie, to też właśnie jestem bardzo ciekawy miny Arka, ponieważ ten likier karkonoski nie należy do łatwych trunków. Co też przeczytałem właśnie w internecie, w komentarzach, że kupując ludzie tą buteleczkę, piszą niedobry, nie ten, nie kupujcie tego, nie polecam i w ogóle.
A, ja jeszcze nie trafiłem na taki komentarz.
Ale co jest właśnie ciekawe, że trzeba poznać naprawdę, z czego się składa, co to jest i do czego służy. Bo dokładnie, do czego służy i wtedy jakby zmienia się nam cały obraz tej buteleczki.
Przede wszystkim do czego służy, prawda?
Też Arek właśnie organoleptycznie dzisiaj będzie się wykrzywiał, a może nie, może mu zasmakuje, także to też jest bardzo ciekawostka.
Oba jesteśmy barmanami swoje, już chyba spróbowaliśmy, więc chyba jest niewiele rzeczy,
Tak jest. Które nas zaskoczy.
Przy których mógłbym się wykrzywiać.
Ale nie mówmy nie. <laughs> Dokładnie.
Wykrzywiam się przy śledziach, ale to przy jedzeniu. Przy piciu się raczej nie wykrzywiam.
Tych skandynawskich, tych w puszeczce, tak?
To tak, znaczy przy jakikolwiek.
Próbowałeś? <laughs>
Nie, ja nie jestem od jedzenia w domu, jestem od picia.
<laughs> To tak jak ja.
Lubię wszystko. No.
Więc zacznijmy tak naprawdę od początku. A początek zaczął się właśnie w XI wieku, kiedy w Karkonoszach pojawili się pierwsi właśnie walońscy poszukiwacze.
Mhm.
Poszukiwacze srebra, złota, byli to myśliwi, ale też właśnie ci Walończycy no, też musieli się czymś leczyć, tak? Czyli właśnie sięgnęli po zioła. I tutaj był pierwszy kontakt z tymi ziołami. Później przenosimy się do XVI wieku i tutaj mamy dwóch braci z Czech, którzy właśnie jakby zaskoczeni byli tą medycyną, chcieli czegoś więcej, tak? Więc zaczynają współpracować z zielarzami lokalnymi i zaczynają robić pierwsze lekarstwa, mikstury i tymi ziołami właśnie tak samo się pasjonować. Później mamy już wiek XVII i laboranci otworzyli swój cech. Czytałeś chyba tą historię, tak?
Tak, no, czytałem tam historię i wtedy już się naprawdę zaczął bardzo profesjonalnie, prawda?
Tak jest. Mamy wtedy, tak, mamy bardzo właśnie jakby wąskie grono, bo jest tylko 30 mistrzów.
Bo to był cech rzemieślników zajmujących się tym.
Tych 30 mistrzów ma swoich czeladników. Ci czeladnicy też są wyspecjalizowani w swoim jakby kierunku.
Mhm.
Także zaczyna się robić poważnie z ziołami. I teraz tak, mamy rok 1810. Bardzo kluczowa data w tej naszym właśnie spotkaniu, ponieważ w Karkonosze pojawia się taka postać, którą możecie zobaczyć tutaj na buteleczce. Jest to Christian Gottlieb Kerner. I on właśnie jakby jest twórcą, pionierem i prekursorem właśnie tego, właśnie tej buteleczki tutaj. Także bardzo ciekawa historia, a nie jest to amator, ponieważ jest
On jest przybyszem z Paryża, browarnikiem i gorzelnikiem z browarnikiem.
dokładnie browarnikiem, czyli tak naprawdę fach ma w ręce.
Fakt ma, no, z tego co czytałem, to w Paryżu uczył się przede wszystkim destylować paryskie likiery, czyli francuskie. No, tam wiedza była wielowieczna, no bo to są przecież Francja, Belgia to są regiony, gdzie były klasztory, a skoro były klasztory, to były najsłynniejsze na świecie likiery, prawda, produkowane od wielu wieków.
Francuskie, paryskie. Tak, można powiedzieć o tym likierze nawet benedyktyńskim, który chyba tam w 1510 roku ten, także idą sobie właśnie na równo.
No, benedyktyński, Chartreuse i tak dalej, prawda? No. Czyli przybył tutaj człowiek nauczony tworzyć dobre trunki.
Dokładnie.
Ale nie znał jeszcze ziół i tutaj, chociaż chyba one go tutaj przywiozły, prawda? Te karkonosze.
A teraz tak, teraz jeszcze też kluczową postacią jest jego syn, który właśnie postawił pierwszą fabrykę, którą też można zobaczyć właśnie na buteleczce i ona znajduje się, co jest ciekawostką, właśnie pod Jelenią Górą.
W Kunicach. Otworzył w Kunicach. Kunice są teraz, to była wtedy wioska, Kunice są teraz chyba dzielnicą Jeleniej Góry.
Tak jest.
No ale przyszła druga wojna światowa. Armia Radziecka.
Gdy odbijała Jelenią Górę, to w niewyjaśnionych okolicznościach zginął jedyny wtedy mistrz destylacyjny, który ponoć był jedynym człowiekiem, który znał pełną recepturę likieru staniszowskiego. Ale na szczęście uchowało się kilka butelek.
Co jest właśnie ciekawe w tych alkoholach, że te receptury są strzeżone, tak?
No właśnie.
Nie każdy może jakby ma do tego dostęp, czyli to nawet się obraca w kręgu dwóch, trzech osób, także jeśli nam znikają nagle trzy osoby, to nie mamy buteleczki <laughs> i nie wiemy, jak ją zrobić.
Po prostu do Niemiec, te kilka butelek zostało wywiezionych do Niemiec.
I trzeba znowu...
No i około 1950 roku powstała fabryka produkcji likieru staniszowskiego w Hamburgu. A obecnie likier staniszowski produkowany jest przez wielki niemiecki koncern Berentzen w Dolnej Saksonii. I nie jest to dokładnie już ten sam likier staniszowski, który był produkowany przed wojną, z głównego powodu, ponieważ jeden z głównych składników, czyli zioła górskie leśne, nie są już to zioła z rejonu Karkonoszy, tylko zioła alpejskie. Ale dalej oczywiście jest to mieszanka ziół i soków z owoców leśnych.
Co jeszcze jest ciekawe właśnie, że jak bracia Otton był gdy wykupili właśnie tą fabrykę, likier tak zasłynął, że można było go właśnie w Australii, w Brazylii, ludzie smakowali go na całym świecie.
Na całym świecie, no. I co, próbujemy go?
I teraz tak, teraz chyba przyszła ta wiekopomna chwila, żeby...
Ja się już cieszę, ja się już cieszę.
<laughs> Tutaj jest...
Jak właściwie te likiery smakują. To też robimy dla was po to, że jak wejdziecie na przykład do tego wspaniałego sklepu, do Górskiej Chaty, żebyście już dzięki naszemu tutaj doświadczeniu, bo za chwilę się przekonamy, czym one się różnią i które według nas subiektywnie, naszym subiektywnym zdaniem są na przykład lepsze lub dlaczego nam smakuje jeden czy drugi, żebyście nie musieli się zastanawiać, tylko wejść bezpośrednio po tych schodach do Górskiej Chaty i wiedzieć, co wziąć z półki.
Mhm. Dokładnie.
Bo ty już na pewno wielokrotnie już, prawda?
Tak, ja w ogóle miałem to szczęście, że ten likierek właśnie, staniszowski, bardzo, bardzo dawno temu próbowałem i troszeczkę dla mnie też się już zmienił na przestrzeni nawet 2 lat, ponieważ wyczuwalny jest dla mnie tam mocno anyż, czego nie było w tej poprzedniej wersji.
Jako tutaj... Aha.
Byłby bardziej taki owocowy, czuć było właśnie te owoce jagód bardziej.
Aha, czy...
Także już troszeczkę się dla mnie zmienił, ale jestem bardzo ciekawy właśnie Twoich smaków.
To zaczynajmy, nie czekajmy, nie czekajmy.
Także zapraszam.
Oczywiście tutaj mamy kieliszki oryginalne.
Dokładnie.
Stonsdorfer, echtstonsdorfer, czyli prawdziwy likier gorzki karkonoski. Dobrze.
Już teraz unikatowe.
A. Jest bardzo lekki aromat. Naprawdę jak lekarstwo. Spodziewam się w aromacie już czegoś cięższego.
Mhm.
A już teraz czuję ziółka.
Pyszny, najpierw koło rozniosła mi się słodycz ziół i czegoś jeszcze jakby miodu albo czegoś takiego słodkiego. Później owoce i dopiero gdzieś na końcu języka ta taka lekarska moc.
Ta lekarska, magiczna moc laborantów.
Jak mógłbym się przy tym krzywić, Jurku?
<laughs>
Jak ja mógłbym się... Nie, jest dobry.
Dla mnie ten likier był kompletny. Ja naprawdę jak go...
Tak, ale na pewno nie kojarzcie przy decydowaniu się na zakup takiego trunku, już wiem jedno, nie kojarzcie tego z ogólnie znanymi jakimiś likierami ziołowymi dostępnymi w marketach i tak dalej. Zapewne się domyślacie, który likier między innymi mam na myśli, bo to jest całkiem inny trunek. To jest inna jakość, to nie jest słodkie, to nie ma być słodkie, mrożone do wlewania do Red Bulla, tylko to jest całkowicie inny trunek, inna jakość i tak jak mówiłeś, ważne do czego służy, prawda?
To jest zupełnie coś innego. Tak jest, dokładnie. Ja tak jeszcze tylko powiem w skrócie, że ja próbowając ten trunek, to tak naprawdę próbowałem kawał historii Karkonoszy i ta butelka to jest kawał historii Karkonoszy właśnie w jednym jakby rzeczy, dlatego też, że tutaj właśnie sama ta nazwa niemiecka to w tłumaczeniu jest prawdziwy Staniszowski, bo wielokrotnie próbowali go podrabiać.
Mhm. Mhm.
Dlatego jest opatentowana receptura, buteleczka i wszystko jest zastrzeżone. No i tak naprawdę, jeśli chcemy poznać prapradziadka Jagermeistra, to jest właśnie ta buteleczka.
Mhm.
Także jeśli ktoś jest zafascynowany Jagermeistrem czy innymi właśnie jakimiś butelkami takimi na bazie ziół, to na pewno musi mieć w swojej kolekcji ten likierek staniszowski, bo to jest kawał historii.
Tylko że to jest chyba likier, którego ja bym do drinków nie używał.
Dokładnie.
To jednak jest kieliszek.
Aczkolwiek jest świetnym dodatkiem do piwa, bo już ludzie go <laughs> tak, już ludzie go testowali.
Mhm. Aha, a czyli podpowiedzi od człowieka doświadczonego warto posłuchać, nie?
Oraz na lodzie z pomarańczkiem świetnie smakuje, także nie ma co się też zrażać.
Mhm. Aha.
Jeśli komuś nie będzie smakował tak sobie z kieliszka, można zawsze sobie ten świat pokolorować.
No. Dobra, to wiem już, jak smakuje prekursor, bo to jest cała gama tak naprawdę już teraz nazwanych likierów staniszowskich, czy likierów połączenia likierów ziołowych z sokami z owoców leśnych. I przejdziemy teraz do likieru karkonoskiego, którego również nie piłem i chcę go już spróbować, ale najpierw wam o nim opowiemy.
Dokładnie. I tutaj teraz bardzo trzeba wyraźnie powiedzieć to imię i nazwisko, bo nazywa się Tomasz Łuszpiński. I pan Tomek, osobiście go poznałem w tym sklepie, także zaszczyt. Naprawdę pionier, niesamowita osoba, niesamowita osoba, charyzma, jest też przewodnikiem sudeckim i chemikiem, dokładnie, także wszystkie Na niebie wskazywały gwiazdy, że to zrobi.
I chemikiem.
<laughs> I zrobił to, dokładnie.
Czy co zrobić, czyli podejmie się...
Kontynuowaniem polskiego dziedzictwa. Tak jest.
No właśnie, czyli tego likieru na karkonoskich ziołach, prawda?
Dokładnie. Kontynuować właśnie dziedzictwo laborantów. Tu jest taka ciekawy dom właśnie w Karpaczu, bo tutaj w Karpaczu właśnie tam na wysokości mniej więcej właśnie informacji turystycznej troszeczkę wyżej jest taki głaz, tam jest laborant i tam właśnie w Karpaczu jest dom, gdzie zmarł ostatni laborant.
I jadąc do ciebie widziałem po prawej stronie, jest duży taki napis na jakiejś na trasie, taki już jak się wjeżdża do Karpacza, nie?
Także dokładnie. Mhm. Dokładnie tak,
Dom ostatniego laboranta tam jest napisane.
także bardzo ciekawe miejsce.
O.
I tutaj mamy właśnie naszego współczesnego laboranta, czyli pan Tomek. I pan Tomek stworzył własnymi siłami ten taki właśnie likierek, a nazywa się likier karkonoski. Już jest osławiony, bo naprawdę mało kto już nie wie, co to jest.
Nie próbował, ja nie próbowałem. <laughs> Jestem z tych mało.
<laughs> Ty nie próbowałeś.
Ja starałem się dowiedzieć, co to jest, ale specjalnie, no.
A jeśli ktoś kocha karkonosze, to naprawdę kocha likier karkonoski.
Ale ja specjalnie z premedytacją odraczałem posmakowanie, bo chciałem go posmakować właśnie w ten sposób. A później już będę mógł smakować częściej.
Dokładnie. I pan Tomasz w tej buteleczce ukrył 36 ziół i mamy właśnie zioła aromatyczne, zioła gorzkie i zioła leśne.
Owoce leśne, nie?
I owoce leśne, dokładnie.
A tutaj sobie rozpisałem, bo wśród ziół gorzkich to jest przede wszystkim piołun i korzeń goryczki. Wśród ziół aromatycznych tam powinna być mięta i anyż, a w owocach leśnych to wiadomo, to jest ten sok z borówki czarnej. Ja już mogę polewać? O, no.
Bardzo proszę, czyń honory
Ten karkonoski rozdajemy sobie w kieliszkach degustacyjnych.
degustacyjne. W skrócie właśnie o likierze karkonoskim to tak, zaczął w 2012 jakby robić karierę. Pojawiał się właśnie w 200 punktach. Oczywiście jest to produkt Skarba Ducha Gór. Tutaj jest właśnie taki znaczek, bardzo charakterystyczny na każdej butelce i to jest takie właśnie ukryte stowarzyszenie, gdzie poznacie naprawdę produkt regionalny.
O. Aha, czyli jak widać tego ducha gór,
Tak jest, to jest właśnie stuprocentowy produkt regionalny. To jest właśnie stowarzyszenie, tak jest, stowarzyszenie rzeczy, bo ogólnie to są właśnie rzemieślnicy i to jest właśnie ci rzemieślnicy.
warto szukać trunków i w ogóle chyba wszystkich produktów, tak?
To jest takie, kurczę, za ciężkie słowo to ci rzemieślnicy, bo to są ludzie, którzy naprawdę tworzą przedmioty, buteleczki, czy tam, nie wiem, świece i te mają duszę. Ci ludzie zostawiają serce i duszę właśnie w każdym jakby.
Czyli to jest taki prawdziwy symbol, nie? Tego, czego szukać, jak jesteśmy w tych rejonach.
Dokładnie, taki typ, prawdziwe rękodzieło, które jest teraz na wagę złota.
To, co ja najbardziej lubię, czyli miejsca, w których odwiedzam i sprawdzać trunki, napoje i jakiekolwiek inne produkty właśnie tworzone w tych miejscach. Nie?
I co jeszcze zrobił nam ten pan Tomasz właśnie bardzo fajnego, to zrobił właśnie tą tutaj buteleczkę. O, bardzo proszę, można ją zobaczyć. To jest taka, tak jest, to jest na dziesięciolecie, symbolika właśnie Ducha Gór i ta buteleczka jest słodzona prawdziwym miodem.
A to jest chyba na dziesięciolecie, tak? No.
Także to też właśnie tak jest, ale też smakiem.
Czy on się różni, tak? Odrobinę? A nie tylko butelką, ale również dodatkiem.
Tak jest, to jest właśnie limitowana buteleczka na dziesięciolecie Ducha Gór, także bardzo ciekawy egzemplarz też dla kolekcjonerów, tak jak ktoś zbiera, to zapraszam.
No i jeszcze mówiliśmy o tym, że te likiery służą do czegoś. No i właśnie do czego służą.
No i teraz tak, do czego służą? W ogóle ten kolor rubinowy bierze się z tego, że mamy ten owoc jagód, których jest bardzo dużo w Karkonoszach. Do tych właśnie ziół też jest dodawany właśnie ten owoce jagód, także właśnie mamy ten piękny kolorek, zaczyna nam się robić taki rubinowy w tej końcowej fazie robienia tego likieru. Także naprawdę fajna rzecz. No i może na początku z kosztu i to będziemy dalej rozmawiać.
Aha, dobrze, właśnie.
Charakterystyczny jakby...
O, porównam sobie, bo właśnie porównujemy i widzicie, no na pewno jest ciemniejszy, nie?
I tutaj mamy ciemniejszy kolor.
Jest dużo ciemniejszy. Przypomnę sobie aromat. To jest całkiem mniejszy aromat. Jest mniej lotny. Staniszowski jest dużo bardziej lotny, Karkonoski jest cięższy.
Intensywny ma właśnie.
Intensywny jest i jest bardziej złożony taki.
No generalnie dla mnie te dwie buteleczki nie są do porównania, bo to są jakby dwa różne światy, tak jak dwie różne epoki, dwa różne światy.
Jest jakby pełny taki, nie? No właśnie. Jest ostrzejszy, intensywniejszy.
Jest intensywniejszy, ma oczywiście taką charakterystyczną goryczkę i ta
I ta goryczka jakiejś cierni, czegoś, takich owoców, tak mocno mi.
goryczka wywodzi się z piołunu, bo ten piołun, dokładnie, bo piołun ten, ale piołun ma za to niesamowite, fajne właściwości, dlatego że jeśli mamy jakieś zatrucie pokarmowe, coś się nam złego dzieje właśnie w żołądku, w brzuchu, czy nawet słyszałem, że dokładnie potrafił odgonić jelitówkę, także.
O, piołun właśnie, to jest to. Piołun. Biegunka i tak dalej. Aha, o.
<laughs>
Czyli 2 godziny przed snem. Jest duża różnica. Teraz tak na szybko, za chwilę jeszcze raz. To jest tak, Staniszowski mi się kojarzy z takimi kroplami ziołowymi, z typowym bardzo lotnym lekarstwem. Karkonoski, tak jak mówisz, to jest całkiem inny produkt. Ja myślałem, że one będą bardzo podobne. Podobne są do siebie tylko przez to, że czuć, że są intensywnie ziołowe, ale on jest przez ten anyż, przez ten piołun jest tak intensywny, ale jest zbalansowany tą słodyczą tych jagód. Jest świetny. I jest cięższy, czyli w sumie jak w tych czasach jesteśmy przyzwyczajeni chyba do tych cięższych likierów, to on właśnie taki jest, nie? Jest cięższy.
Dokładnie, jest cięższy, jest intensywny, jest troszeczkę właśnie, ma tej goryczki. Dla niektórych właśnie dlatego bywa to, co powiedziałem na samym początku, że ludzie, którzy piją ten likier karkonoski, nie wiedząc właśnie, że tu mamy 36 ziół, że właśnie jest na...
Jakie one w ogóle mają moc? 32%, a i 40%.
I tutaj mamy 40 dokładnie.
O, jest mocniejszy, ale wcale w smaku właśnie myślałem, że jest odwrotnie.
To tak naprawdę bardzo łatwo się zrazić do tego likieru, tak? Ja na początku na przykład mój pierwszy łyk i pierwsza przygoda z tym likierem karkonoskim, po pierwszym łyku jakby był dla mnie taki, kurczę, naprawdę trudny.
Znaczy, bo on nie jest, to nie jest trunek do tego, żeby usiąść i shot za shotem pić, nie?
Ale muszę powiedzieć, że z biegiem czasu na przykład nie wyobrażam sobie teraz jakby zamienić ten likier na inny, popularny, bo już tamten likier jest dla mnie za słodki.
Mhm.
Dlatego przyzwyczaiłem się do tej właśnie, znaczy inaczej, no, pokochałem tą goryczkę, o może tak.
W karkonoskim jest tak, że jego smak, jego intensywne wszystkie składniki roznoszą się naprawdę od samego czubka języka przez bok, aż tutaj do gardła czuję.
Dokładnie,
Tak mocno się roznosi.
mam takiego zaprzyjaźnionego właśnie przyjaciela z Czech i powiedział, że Czesi ten Jagermeister często używają, robiąc mojito.
Mm.
Także tutaj właśnie ten dodatek mięty i limonek był dla mnie taki jakiś nieracjonalny. Jak można mojito na likierze karkonoskim zrobić, ale on też jakby ma w swoim składzie 3 rodzaje mięty nawet.
Mm. Mm. Mm.
I ma tą właśnie tą też taką charakterystyczną, którą znacie Państwo z pasty do zębów i w ogóle, <laughs> także to jest taki, nie zapomniałem jak się ta mięta nazywa, ale właśnie używana jest tak, bo jest pieprzowa, jest taka, a ten jest jeszcze jedna.
Mm. Bo ten likier jest taki, teraz mi się skojarzyło, ten likier jest tak intensywny, że faktycznie czasem jak traficie na bardzo intensywną gumę do żucia, tą którą czasem aż inhaluje, tak?
Dokładnie. Mhm.
To w sumie on podejrzewam, że gdyby na mrozie taki kieliszeczek na mrozie, to byście się poczuli, jakby wam przeczyszczało tutaj <laughs> wszystko. Jest fajny. Ale faktycznie smakowo są całkowicie inne trunki.
Całkiem inne trunki, ale to tak naprawdę...
To przypomnę sobie. Faktycznie Staniszowski jest taki bardziej lotny, taki delikatniejszy. Karkonoski jest dużo bardziej intensywny, ale i też cięższy.
Dokładnie. Jeszcze można wspomnieć tylko o tym, że na przykład cały świat posiada takie likiery, bo mamy na przykład włoskie Amaro, mamy na przykład w Chorwacji palinkę, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
I jakby my nie mamy czego się wstydzić na arenie międzynarodowej, ponieważ ten likier karkonoski spełnia wszystkie kurcze walory smakowe innych światowych właśnie, naprawdę światowych likierów, także brawo dla pana Tomka, pozdrawiamy zresztą serdecznie.
Nie, to jest jakość, to czuć, że jest jakość. Jak będziecie tutaj w rejonach Karkonoszy, to
Koniecznie ze sobą.
koniecznie ze sobą. No, może być świetny.
Koniecznie ze sobą nawet trzymać sobie w kieszonce taką bardzo małą buteleczkę, bo nie wiadomo, kiedy się przyda. Jeśli kucharz miał zły dzień, jeśli coś nam się balansuje <laughs> w żołądku, to szybko jakby nam naprawi wakacje.
Co nie? A jeżeli chcielibyśmy zrobić porównanie, czy któryś jest lepszy, gorszy, to myślę, że takiego porównania nie ma sensu robić, bo się różnią.
Dokładnie.
To są likiery ziołowe, ale odróżniają się mocno nie tylko w barwie, ale również w smaku i w sumie chyba najlepiej kupić oba.
Dokładnie, żeby właśnie jakby samemu sobie na własnym ciele przelać.
No. I teraz tak na szybko myślę, że gdybym chciał usiąść sobie z kieliszkiem czegoś smacznego, ziołowego właśnie przed tym, to usiadłbym z karkonoskim. A gdybym na szybko chciał wypić digestive po obiedzie, To wziąłbym na przykład wtedy Staniszowski, nie? Tak, żeby sobie wypić 20.
Mhm.
Pamiętajcie, że digestyw działa do 20 ml, więcej to już wcale nie działa dobrze <laughs> na soki żołądkowe.
A tutaj powiem, że ja bym zrobił zupełnie właśnie na odwrót, nie?
A, widzisz.
Dlatego nie ma co ich tak porównywać, że jeśli na przykład...
No dlatego mówię o swoim zdaniem.
Dokładnie, że jeśli na przykład chciałbym coś takiego fajnego po obiadku, to likier karkonoski, nie? A coś takiego na ten, to likier staniszowski.
O, i sami widzicie. Więc puenta jest taka, że lepiej kupić oba, no bo oba likiery są legendami Karkonoszy i całego tego regionu.
Dokładnie. Kawał Karkonoszy w dwóch buteleczkach, także jeśli będą Państwo w Karkonoszach, proszę nie zapominać, że są jeszcze takie rzeczy jak likier karkonoski, likier staniszowski.
No. No. A jak będziecie w Karpaczu, to gorąco zachęcam do odwiedzin Jurka. Jurek prowadzi sklep Górska Chata ze swoją narzeczoną, z pasją. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak duży wybór wszelkiego rodzaju trunków, a nie tylko trunków, ale ogólnie produktów, <laughs> ale również produktów z tego regionu, to zaglądajcie do tej górskiej chaty. I tutaj poza tymi likierami Jurek na pewno poleci Wam wiele innych trunków na przeróżne okazje.
Dokładnie, zapraszamy.
Do zobaczenia w następnym odcinku i mam nadzieję, że latem planujemy być na kempingu tutaj już w Karpaczu, nie w Miłkowie, ale w Karpaczu na górze, to znowu tutaj przyjedziemy i znowu coś wymyślimy, nie?
I wtedy porównamy sobie zupełnie inne <laughs> trunki.
No to są jeszcze śliwowice, nie?
<laughs> Dokładnie, też o tym <laughs> porozmawiałem, że...
No. To dzięki za oglądanie, do zobaczenia. Cześć!